Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym już szóstym dniu praktykowania wdzięczności z aplikacją Dobroteka. Dzisiaj jesteśmy zaproszeni, by pochylić się wspólnie nad znaczeniem i mocą ludzkiego słowa. Tego słowa, które wypowiadamy, ale również tego słowa, które słyszymy. Słowa są jak wiatr. Wiatr potrafi łódź, okręt poruszyć do przodu, ale wiatr może również zburzyć morze w taki sposób, że zatopi nawet największy okręt. Słowa mają znaczenie. Przypomina mi się taka pewna anegdota o lekarzu, który był pediatrą i zajmował się małymi pacjentami. Miał taki zwyczaj, że jak przychodziły dzieci do jego gabinetu, uśmiechał się i każde dziecko witał serdecznymi słowami: witam cię, dobry człowieku. Ale pewnego razu przyszedł Filip i kiedy usłyszał te pozytywne słowa, pochmurniał, zmarszczył brwi i powiedział: nie jestem dobry, jestem Filip, zły, gnuśny, leniwy Filip. Lekarz taki zdziwiony, otworzył szeroko oczy, mówi: nie, no przecież widzę, że jesteś dobry. Ale Filip zaczął kręcić głową i dalej przystawał przy swoim, powtarzał jak pewną mantrę, którą słyszał wielokrotnie: nie, jestem zły, gnuśny, leniwy, niedobry Filip. Jak często musiał słyszeć te bolesne słowa, że w wieku, w którym jeszcze nie potrafił czytać ani pisać, już nie potrafił znieść samego siebie. Słowa mają znaczenie nie tylko te, które słyszymy we wczesnym dzieciństwie czy w okresie dorastania. Słowa zawsze mają wagę i znaczenie. Słowa tworzą pewną atmosferę, klimat, w którym żyjemy, w którym się poruszamy. Są bardzo ważne dla jakości naszych relacji. I tak jak dzisiaj mówi się o ekologii, że chcemy wszyscy oddychać zdrowym powietrzem, tak warto zwracać również uwagę, że chcemy wszyscy mieć higienę psychiczną, która właśnie powstaje w kontekście usłyszanego, wypowiedzianego słowa. Słowa nie tylko tworzą atmosferę zewnętrzną, słowa również tworzą wewnętrznego narratora, z którym żyjemy dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
I na pewno jakimś dramatem jest to, kiedy żeśmy wychowywali się w środowisku, w którym brakowało dobrych, pozytywnych słów. Ale być może większym jeszcze dramatem jest to, kiedy nasz ten wewnętrzny narrator, komentator sam nie dysponuje dobrymi słowami. Dlatego aplikacja dzisiaj zaprasza nas do tego, byśmy nie tylko sobie przypomnieli te osoby, które były dla nas inspirujące, mówiły dobre, życzliwe słowa, ale żebyśmy przypomnieli sobie konkretną treść, co dobrego o sobie usłyszałem, albo co dobrego ostatnio komuś powiedziałem. Pamiętam, jak już świętej pamięci mój tata powtarzał o mnie, o moim rodzeństwie z dumą, że ma pięć talentów. Słowa naprawdę mają znaczenie, mogą nas uskrzydlać, dawać nam siłę, ocierać nam łzy z policzków, ale mogą być również twardsze od kamienia, być jak belka rzucona pod naszą nogę, jak kłoda, która nie pomaga nam iść, nie pomaga nam realizować marzeń. Przypominają mi się słowa z Pisma Świętego, z mądrości Syracha, że uderzenie rózgą wywołuje sińce, uderzenie słowem łamie kości. Wielu padło od ostrza miecza, ale nie tylu od ostrza języka. Słowa mają znaczenie. Te negatywne, związane z krytyką, oceną, chciejmy od siebie odrywać, zrywać jak przyklejone etykiety. Te pozytywne chciejmy przypominać i utrzymywać nie tylko w swoim umyśle, ale w swoim sercu, aby nas inspirowały i dawały nam siłę do realizowania najgłębszych i najpiękniejszych marzeń. Tego wam i sobie życzę. Trzymajcie się, do usłyszenia.